Wyobraźcie sobie taką sytuację. Ktoś zabiera wam 10 lat waszego życia. Zamyka was w lochu, w ciemnościach, bez jedzenia niemal, w samotności, bez słów wyjaśnienia. Kto, jak, dlaczego. No i jak ta historia może się zakończyć? Mam dla was rewelacyjny, bardzo mocny thriller, którego sekrety, brudne sekrety będziecie poznawać z prawdziwą przyjemnością. Hej, hej, moi drodzy, w ten nieco leniwy jesienny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Rok 2005. Patrzyliśmy przez szybę pokrytą zwłokami owadów na miejsce, które miało być areną naszych dzisiejszych łowów. Łowów, na które beztrosko i regularnie wybierali się bohaterowie diabelnie mrocznego thrillera Zapomniany Adriana Bednarka. Jest to wielkobukowy, thrillerowy patronat. Adrian Bednarek już nie raz i nie dwa swoimi opowieściami udowodnił, że potrafi zbić z tropu nawet największego wyjadacza tego gatunku. To również udowadnia swoim Zapomnianym. W tej powieści nie ma kompromisów, jest natomiast ludzka natura w całej swojej podłej i obrzydliwej krasie. Pełna brudnych sekretów, pełna pierwotnych instynktów. Tak, kochani miłośnicy gatunku, zdecydowanie będą zachwyceni. W 2005 roku wydawało się, że 18-letni Patryk Kamiński ma już wszystko. Świetlaną przyszłość, bogatych rodziców, którzy spełniali każdą jego zachciankę i bliskiego przyjaciela, z którym łączyło go specyficzne hobby. W wolne dni śmigali razem po Polsce, by w większych miastach wyłapywać naiwne, młode dziewczęta, wykorzystywać je, a potem porzucać bez żadnych skrupułów. Patryk wtedy nie zdawał sobie sprawy, że wkrótce ta sielanka dobiegnie końca. Pewnego dnia obudzi się w ciemnym lochu. Ktoś go tam zamknął bez słowa wyjaśnienia. W samotności i postępującym szaleństwie Patryk spędzi 10 długich lat. Czy uda mu się kiedykolwiek rozpoznać i zemścić na tym, który go uwięził? Adrian Bednarek już przyzwyczaił swoich czytelników, że w jego powieściach w zasadzie wszystko jest możliwe. Wszystko może się tutaj zdarzyć, no i nie ma co też bawić się w gdybanie. Intryga rozwinie się przed nami powolutku, wszystko w swoim czasie. Bednarek przyzwyczaił nas również do tego, że jego bohaterowie są bardzo niejednoznaczni. Są moralnie pogmatwani i do końca czytelnik nie za bardzo wie, czy może ich polubić, Czy powinien ich polubić i czy w ogóle powinien im też współczuć. No i nie inaczej jest tutaj z naszym tytułowym Zapomnianym. Wcześniej chłopakiem, a teraz mężczyzną, którego przeszłość jest co najmniej niesympatyczna, tak to nazwijmy. Jego zmagania z uwięzieniem, a potem z rzeczywistością natomiast śledzimy z wypiekami na twarzy. Niby mu kibicujemy, a jednocześnie pamiętamy, że on przecież wykorzystywał młode dziewczyny. Za nic miał cudze życie, no i bawił się swoim uprzywilejowaniem. Teraz te role się odwróciły, teraz to on musi walczyć, teraz to on musi stawić czoła rzeczywistości wokół niego. W Zapomnianym możemy z fascynacją śledzić powolny rozkład psychiki świadomej jednostki. Degenerację umysłu, który poddany skrajnej izolacji dezintegruje się z czasem. Halucynacje, majaki, rojenia, umysł robi wszystko, byle się ratować. To umysł człowieka poddanego skrajnej głodówce, zamkniętego przez lata w celi, pozbawionego słońca, pozbawionego ruchu. Adrian Bednarek miał tutaj, słuchajcie, szansę ukazać te najbardziej pierwotne instynkty w całej swojej krasie, no i zrobił to po mistrzowsku. Ukazał to, czym staje się człowiek pozbawiony wolności, pozbawiony tych podstawowych praw istnienia. Pokazał tę ostateczną formę człowieka, któremu pozostała jedynie wola przetrwania. To bolesna przemiana, niezwykle realistyczna i niezwykle przerażająca, tym bardziej kiedy potrafimy sobie wyobrazić ten ogrom cierpienia. Mamy tutaj intrygującą zagadkę, mamy tutaj parszywe tajemnice, bardzo brudne sekrety, o których czytamy z narastającym obrzydzeniem. Zapomniany serwuje porywającą opowieść, w której zanurzą się z przyjemnością wszyscy miłośnicy gatunku, no dla mnie to jest bez dwóch zdań. Tak jak powiedziałam, u Adriana Bednarka nie ma przebacz, nie ma kompromisów. Jest ludzka natura w całej swojej obrzydliwej krasie, no i obrazy, których długo nie wyrzucimy z głowy. To lektura fascynująca, oscylująca na granicach największego mroku, taka, która pełna jest skrajnych emocji również u czytelnika. Miejscami pokręcona jak supełek, miejscami nieprawdopodobna, ale wciąż jakże przerażająca. A przewidując po zakończeniu, myślę, że z Zapomnianym jeszcze się spotkamy. Ten wspaniały thriller możecie, kochani, wygrać w naszym konkursie. A pytanie konkursowe brzmi, który autor lub autorka kryminałów, thrillerów, może być polska, może być zagraniczna, są waszymi ulubionymi i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki konkursu pojawią się w opisie pod tym filmem i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube'a. Taki post natomiast pojawia się raz na 10 dni, raz na 14, to zależy.
Absolutnie fascynująca, porywająca, diabelnie mroczna i mocna lektura. Kochani, Zapomniany Adriana Bednarka. Tak jak powiedziałam, Adrian Bednarek niejednokrotnie nam udowodnił, że potrafi zanurzać się w tym najgłębszym możliwym mroku i babrać w tych brudach ludzkiej natury. Tak jak wspomniałam wcześniej, jego bohaterowie są często niejednoznaczni moralnie. Nie do końca wiemy, czy możemy im kibicować, czy powinniśmy im kibicować w zasadzie. Czy możemy im w ogóle współczuć, czy może raczej z taką sadystyczną przyjemnością obserwować kolejne wydarzenia. To oczywiście należy już do Was i do Waszego odbioru powieści. Zapomniany, kochani, jest fascynujący i diabelnie wciągający. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Tak jak powiedziałam, miłośnicy thrillerów, thrillerów psychologicznych zanurzą się tutaj bez reszty. Mam taką nadzieję. Zaglądajcie również, słuchajcie, na bloga, jeżeli chcecie sobie więcej poczytać. Tam również znajdziecie kategorię, w której wpisuje się wielkobukowe bingo. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! Macie ochotę na więcej mroku? A proszę, horrory do słuchania właśnie tutaj dla miłośników tych najmocniejszych, strasznych klimatów. Jeśli jesteście nowi, zapraszam Was do subskrypcji. Zostawiajcie łapki w górę, będzie mi przeogromnie miło. Piszcie również komentarze, uwielbiam Wasze komentarze. No i bawcie się dobrze w konkursach. Do zobaczenia!